Słyszeliście kiedykolwiek o sklepie motocyklowym MOTORMIND?
Jeden z największych sklepów w Polsce z motozajowkową obsługą. Dostaniecie tutaj dosłownie wszystko i co najważniejsze, rabaty dla widzów M A.
<laughs> Dobry. Witam. Kurwa, jak ja już go dawno nie widziałem.
Chory na motory to bardzo, chory na motory to hardcore. To środowisko jest psycho, na, na jednym kole z moją bandą.
Łapy wszyscy razem, nie ma na co czekać. Nie będę więcej. Na, na, na.
D J tutaj gra.
<laughs> Powiedzieć ci coś? Tyle ci mam dzisiaj do powiedzenia.
Dawaj od dwój zaraz.
Ja to się boję jeszcze odkręcić.
A ile ty to masz? dwieście pięć konia?
dwieście pięćdziesiąt.
To ty chyba w przyszłym roku w MotoGP startujesz.
Człowieku. Ale to będę woził ich zamiast tych skuterów, to będę ja ich woził. Jak im się przewróci motor.
Ja mógłbym mieć i nawet i taką robotę, ty.
No.
Przewraca im się mota, ty sobie wsiadasz i dojeżdżasz im do tego.
Ja bym przewiózł na przykład Marqueza czy Aleixa Espargaro.
Ja to bym uciekł już z takim motocyklem.
<laughs> Siemaneczko, dzisiaj jesteśmy z Desto. W końcu Desto się wynurzył ze swojej jamy.
Witam, dzień dobry.
Eee, czas leci, a my jak małe dzieci. <laughs> Opa.
Ja też ci mogę trochę pogadać.
Jakie popsy? A patera. Tak?
O, to było fajne.
No bo tak jest, jak odpuszczę totalnie. Wyłączę na razie, na mieście się, się pobawimy, zobaczysz. Jak on schodzi z obrotów, już mam tam ze cztery tysiące, to wtedy jest tak jak w Lambo. Du, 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 du.
To pojedziemy w taką na kwiatka w ulicę, ty. A tam jest, to są kamienice z jednej i z drugiej strony, to się będzie niosło.
Nożami będą rzucać w nas.
Zbroję masz.
A no tam, mam zbroję. Jestem niezniszczalny, tak jak przy spawaniu nago.
<laughs> E, jak Venom pozwoli, to pokażemy Państwu efekty spawania e, w samych majtkach.
<laughs> Pierdziele. Nie spawajcie nigdy w samych majtkach, bo się śpieszycie. Komuś pomóc. <laughs>
Bezpieczeństwo hamuje pracę B H P, tak?
Bo to, to jest tak jak hamowanie... Jak to jest? Hamowanie wrogiem przyspieszenia. Kto hamuje, ten przegrywa. To tutaj też. <laughs> Kto, kto przestrzega B H P, ten na akord nie zarobi. <laughs> Żarcik.
Tak jest.
Taki żarcik sytuacyjny.
I w ogóle mam ręk rękawiczki mam do wymiany, nie? Rzepy już kaput, pa. To
O panie. No. Musisz przyszyć na stałe.
Ty, ale ja chciał, chciałbym ci poinformować, że ty masz takie same, nie?
No ja wiem, ja mam tylko chyba pół sezonu dłużej i u mnie też słabo już.
Ty, a wywinąć ci tą rejkę?
Jak?
No, ty sobie sam wywiniesz, bo ty masz ją schowaną.
Nie, ma, tak ma być.
Aha, okej.
<laughs> Chyba nie dadzą pięćset złotych, nie? Jakby co.
Nie wiem, nie wiem za ile, za co, znaczy ile teraz jest za brak widocznej tablicy. Ja wtedy dostałem dwie stówy, nie, tak, dwie stówy chyba i dwa punkty.
Ja dostałem stówę, dwa punkty. To będziemy solidarni i się podzielimy po dwieście dwadzieścia pięć.
Dobra, ty.
<laughs>
Ale jak ciebie zatrzymują, to ja cię nie znam.
Nieważne, że masz takie same naklejki na motocyklu, tak, takie, taką samą bluzę.
Takie same rękawiczki. Nic nie zrobimy.
O, poczekać musimy.
Ta, to dawaj, na zielonym poczekamy, aż się zrobi czerwone i...
Nie, przejedziemy. Kurwa, no żeś dopa-, dopakował. <laughs> Ja pier... Ja to tyle nie jeździłem, tak mi dziwnie. Znaczy jeździłem ile? Tydzień temu? A potem trzy tygodnie przerwy miałem.
A co ja mam powiedzieć?
Ty to już w ogóle zarosłeś mchem. No ile to światło tu będzie trwało? Ja pierdzielę.
No tutaj jest chyba sto dwadzieścia sekund.
Nie, chyba dziewięćdziesiąt jest najwięcej.
Nie.
Byśmy już dziesięć razy przejechali. Powinno tak być, że jak jest bezpiecznie, to powinno mo- można było jechać.
Tak, no. Wiesz, coś by się działo?
Każdy by uważał, że jest bezpiecznie cały czas.
Tak.
No dawaj no! Ja pierdykam! Liczony czas i w przyspieszonym tempie, ile to czasu trwa. Nie no dobra, ja idę do zarządu dróg. Ze skargą. Ej, może nas nie czuje, że my tu stoimy.
No właśnie tak pomyślałem o tym samym.
Kurwa, bo zaraz dru- drugi będzie raz jechał i co? Człowieku, to się nie zapaliłoby te czerwo-, te zielone.
Ty, to już liście leżą na glebie, czaisz jesień.
Już jesienny klimat.
Jesienny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welo, a w nim dziewczyna.
A jadą, jadą.
Jadą, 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 świry, jadą.
No ty dzisiaj rozśpiewany jesteś, widzę.
Ja dzisiaj czuję, mam vibe.
<laughs> Temat na dziś jest taki. Ja zmieniłem motocykl po dziewięciu latach z Suzuki G S X R K sześć siedemset pięćdziesiąt. Westo ma K osiem sześćset, piąty sezon, czyli i też się zastanawia już nad zmianą sprzętu. To może porozmawiamy sobie dzisiaj, ro-, rozbijemy temat, czy jak długo warto być z jednym motocyklem i czy to nam się opłaca, czy się nie opłaca, czy trzeba zmieniać, czy nie. Wiesz co, a ja bym... A mój może, może moją możesz złożyć, jakbyś chciał. Chyba że z drugiej strony podjadę ci.
Nie, może być, poczekaj. Okej, zajebie klapsa. Klapsa!
Bo moja pewnie będzie chciała ten odcinek. <laughs> Pozdrawiamy.
To jest. Mm. <laughs> Nie ma tu kamery.
Co?
Nie mam z przodu kamery, zapomniałem, a chciałem do Mai pomachać.
A ty pomachałeś, a tam nie ma kamery. <laughs> <laughs> Desto macha do kamery, której nie ma, nie?
To jest euforia, że jeżdżę.
<laughs> Bez kitu.
No to co? Może poruszymy ten temat.
Ja chciałem powiedzieć na początku, że znam masę osób tak naprawdę. Kupują motocykl już z myślą, że sobie go potestują, pojeżdżą, wyżyłują, <laughs> wykorzystają i wyplują, jak to tak powiem brzydko. Nie no, żartuję, że kupują, katują, gumują i sprzedają na przykład, jak już znajdą klienta po pół roku, po roku, kupują następny i nawet nie, nie robią e, serwisu olejowego. Kupuję w takim stanie jak jest, bo podobno ktoś mówił, że olej wymieniał. Katuje, katuje i sprzedaje i tyle, nie? No, średnio się opłaca taki motocykl kupić, ale niestety pewnie może nawet każdy, ktoś z nas trafił na taki motocykl. No ale są też ludzie, którzy lubią przytrzymać motocykl, bardzo o niego dbać, pielęgnować. Także lu- ludzie, niektórzy płacą za cały licznik, więc z całego korzystają. <laughs> I są takie, takie osoby jak my, że kilka lat te motocykle zawsze mają, robią serwisy na czas. E, no i przychodzi w końcu czas, że ten motocykl już nam się troszeczkę może, ja wiem, czy nudzi, ale jakoś tak e, inaczej. Jeżeli nam wystarcza moc, komfort jego, jego bezawaryjność i tak dalej, no to on się nam nie znudzi, ale jeżeli na przykład wkładamy w niego co chwilę, co chwilę, co chwilę, mamy go już wiele, wiele lat i w końcu wiemy, że niedługo nieubłaganie przychodzi dla nas czas grubego serwisu, który wyniesie kilka tysięcy złotych, a ten motocykl zawsze można by było jeszcze wymienić na większy, bo na przykład mamy sześćset, więc jeszcze mamy po drodze siedemset pięćdziesiąt i litra, więc przychodzi nam na do głowy taka myśl, że może by to zmienił, bo jeszcze mamy w czym grzebać i coś wybrać. Większego, wygodniejszego.
I to się zgadza.
I teraz, o no właśnie, no i kasę mamy, no to najważniejsze, bo bez tego to nie da rady. O zobacz, ty tutaj jazda konna jakaś jest. Na furmankach zapierdzielają. Słabo widać, kurna, taki płot zrobili, że nawet bez płacenia biletów nic człowiek nie zobaczy.
Stary, ja nie mam zamiaru tego ukrywać. Ty popisuwo, curwa.
<laughs> Panowie stali na motocyklach, to włączyłem popsy. <laughs> Nie no, wiesz, sam bym chciał, żeby ktoś włączał popsy, jak ja będę stał. Nie chciałbyś?
Pewnie. Zawsze to jest fajne, jak stoisz na poboczu i to słyszysz, nie?
To jest, to jest prze, przekabacenie tego powiedzenia. Yy... Ja przekabaciłem to tak. Życz komuś tego, co tobie miłe. A mi jest miłe, jak ktoś jedzie i strzela, więc yy, im daję to samo.
Ale nie wiesz, czy temu komuś było miłe. U mnie głównym powodem, dla którego chciałbym już chyba, chyba chciałbym, bo to nie jest tak, że postanowione, e, sprzedać, no to trochę moc. Naprawdę, to nie jest tak, że ja mam podejście takie, że sześćset nie jeździ, bo uwierzcie mi, że to lata.
O.
Ale...
Ale po dzisiejszym dniu, jak od dwójki się złapaliśmy, to Desto już chce litra. <laughs> Na pewno na litrze by ci było komfortowiej, bo ty też masz, ile masz, z metr osiemdziesiąt?
Dwa.
Tak. No to też będzie ci wygodniej na litrowym, na pewno na dłuższą metę. No ja mówię, ja to jestem mega pozytywnie zaskoczony, że pięćset kilometrów bez zająknięcia mogę sobie na nim robić i jest mi wygodnie, nie?
Druga sprawa to jest to, że e, no trochę irytują mnie plastiki, bo jak wiadomo był filmik na kanale, gdzie plastiki były zmieniane, prawda, z karbonowych na, na te. Te obecnie owiewki no nie są oryginalne, tak, więc mają parę niuansów, a ja jestem typem człowieka, który no każda jakaś ryska, pierdołka, szczegół prosto, e, boli i denerwuje.
Prosto? No ja mam to samo. Jeździć mogę motocyklem, cieszyć się, ale jak jest jakiś mankament, to męczy mnie to i, że tak powiem, yy, nie to, że mi przeszkadza w jeździe, ale cały czas mam gdzieś to z tyłu głowy.
Myślę o tym, tak, tak.
No.
Kurczę, to tak trochę działa, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jeżeli czymś jeździsz już długo, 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 tak, no to chciałbyś spróbować na przykład swoich sił w jakimś większym motocyklu, w jakimś innym na przykład motocyklu, tak?
No. Przyzwyczajasz się do tego, ale powiem ci tak jak właśnie ja też mówię tobie i chłopakom, że ta elastyka w litrze jest bardzo przyjemna i chciałbyś na pewno tego spróbować.
Tak.
O ja pierdzielę, ładny zakręt się zacząłem rozpędzać, a tu zabudowany, nie? Jeszcze takie winkle ładne.
To są w ogóle fajne drogi, nie? Tylko trzeba uważać.
No i jeszcze mówiłeś, jako kolejny punkt tego, że przydałoby się zmienić motocykl, to że zbliżają się kosztowne serwisy.
Czytaj rozrząd na przykład, tak? Bo Gix obecnie ma pięćdziesiąt pięć czterysta prawie na blacie i nie był robiony rozrząd. A serwisant, u którego te moto jest tylko i wyłącznie serwisowane i nikt inny w nim nie grzebie, powiedział, że...
Chyba na czterdziestu, nie?
Po...
Na czterdziestu chyba.
Tak.
Według, według książki powinno się robić na czterdziestu, e, jak ja zrobiłem w tamtym Giksie, ale podobno niektórzy też dobrą szkołą jest, znaczy dobrą, praktykowane to jest przez osoby, że jak nic tam nie stuka, nie puka, no to nie ruszają do sześćdziesięciu tysięcy gdzieś, nie?
Tak. No i co jeszcze tam, e, co mnie, co mnie, że tak powiem, przemawia? No ten serwis, no i tak i nie, no bo z drugiej strony, jeżeli robisz na przykład taki rozrząd, tak? E, stać się na taki serwis, no jesteś w stanie, bo no masz już ten sprzęt od jakiegoś tam czasu, no i nie chcesz się go pozbywać. No to robisz taki serwis, no i masz po prostu wszystko. E, wiesz, co masz tak na dobrą sprawę w tym silniku.
Tak.
E, Nikt ci nie wciśnie jakiegoś kitu, no nie? Mógłbym zrobić taki serwis, tak, i już tego motocykla nie zmieniać. Ale mówię, no tak jak bardziej do mnie przemawia...
Ale, ale zostają jeszcze te inne aspekty, o których mówiłeś, nie?
Tak, no te, te plastiki i tak dalej, ta kwestia mocy, kwestia wygody. Znaczy, nie jest tak, że ten Gix jest niewygodny, przynajmniej dla mnie, ale no, ch- chciałbym, no po prostu wewnętrznie już coś mi podpowiada, nie wiem, moje drugie ja czy coś. Kurde, że no przydałoby się zmienić te moto, no nie?
Wiem, co czujesz. Bo też tak miałem.
Właśnie.
O!
Patrzcie, jak się litra bierze.
<laughs> Śpiącego litra, kurwa, wyprzedziłeś. <laughs>
Łatwo!
I wiadomo, no boję się zawsze przy kupnie, żeby nie utopić, żeby coś nagle nie było jakiejś wady uszkodzonej, albo też żeby nie było tak, że na przykład coś jest uszkodzone, a mi się coś stanie. A jak już ten motocykl masz, obeznany jesteś, oddałeś na serwisy, sam naprawiasz też, wiesz co masz i wtedy jesteś pewniejszy, jak wyjeżdżasz. Czy jechać na drugą stronę Polski, jedziesz i wiesz co masz. A tak to kupiłeś, wsiadasz, jedziesz i nie wiesz co cię spotka.
Tak, dokładnie. Nie wiesz, czy dojedziesz. No, nie wiesz, czy dojedziesz.
Dokładnie. Bo kupiłeś niby dobry motocykl, a widzę, że wiesz, ludzie są... No ludzie to chuje, no co wam będę mówił, nie?
Ale nie, generalnie też jest problem taki w ludziach i nie chodzi mi tutaj teraz stricte o handlarzy, ale bardzo dużo ludzi kupuje tu, oczami.
Tak, tak, tak.
Zobaczy wyniuchany, wyni ojej, wypieszczony, piękny motocykl, tak? E, I chłop, który na przykład no nie za dużo, nie za wielką ma wiedzę na temat motocykli. E, I co? Zobaczy piękny motocykl, piękny ten, a on nawet może mieć owiewki nie od tego motocykla, e, być pięk, e, pięknie, fajnie wyglądać, a wsiadasz na niego, robisz na przykład, nie wiem, czterysta kilometrów i później wokół komina i nagle, nie wiem, wychodzi ci jakaś baba, tak jak mówisz, i serwis kosztuje cię z pięć tysięcy, tak?
No. Dokładnie tak, ale są też tacy ludzie, którzy, sprzed-, chodzi akurat o, o sprzedawców, nie tylko o handlarzy, ale też o prywatnych sprzedawców motocykli. Że on na przykład rama by była pęknięta, on ci to wsadzi, nie? Na przykład mnie no to by gryzło sumienie, żeby komuś nie wsadzić, żeby ktoś się nie rozbił i nie zabił na, że tak powiem, przeze mnie.
Tak.
Ja na przykład jakbym miał e, sprzedawać z pękniętą ramą, to no męczyłoby mnie sumienie, żeby albo powiedzieć o tym, albo po prostu oddać na ten serwis, który, wiesz, bo są takie serwisy, którzy spawają tak jak Waso, że on ci pospawa tak, że to masz sto procent gwarancji. To wtedy wolałbym oddać na to, pospawać i na przykład by mnie męczyło potem, że ten...
Żeby mieć czyste sumienie, nie?
Tak. I na przykład dopiero sprzedać, nie?
Ja to zawsze jak hamuję, mam awaryjne hamowanie, to tak robię, nie? Popatrz, co się dzieje, widzisz? Środek ciężkości do tyłu przenosisz, poważnie. I możesz, no, a zrób sobie do, dupę do tyłu.
A, jak do tyłu.
Sam, sam.
Tylko, że... Tylko nie wstawaj, bo może cię, wiesz... <laughs>
Nie. Mówię ci, że środek ciężkości przenosić jest bardziej stabilny tył, nie?
Mówisz? Czekaj, zobaczę.
Znaczy przód.
No.
Jedziesz i normalnie jak...
Sztywniej, sztywniej, sztywniej jest.
No. Normalnie wali mi tak, a nie robi tak, nie?
Tak, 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 sztywniej. A, jak idzie młody. Po polach.
Ty! O kur...
O.
Zobacz, co ja mam w kangurku. Uważaj teraz, uważaj teraz.
<laughs> E, fajnie. Kurwa, to jakby to ci wyleciało, to byś mi zmasakrował L pięć.
Człowieku, jakby mi to wyleciało, to ta miejscowość, w której byliśmy, to ona by przestała istnieć.
<laughs> Ale jak mi na początku powiedziałeś, że pokazać ci, co mam w kangurku, to myślałem, to myślałem, że wychylisz tak chleb. <laughs> Chleb, bochenek chleba.
To wychylę? A chleb!
Ej, pa. <laughs>
Pa, zobacz, ty, po lewej, chłopa. W polu, krosem.
O, ale poszedł.
I później jak oglądaliśmy z Mają Naruto, to skończyłem.
No to
Naruto to
Jak ci się podoba? Oj, kurwa. Orochimaru ci się podoba?
Kakashi jest chyba najfajniejszy na razie, jak dla mnie.
Kaka, no Kakashi spoko bardzo, no.
No.
To szybkie te światła, ty.
Co tu stoi, ty? Co to jest? Pa.
Szybsze od nas.
Nie chcesz monetki? Co to jest?
To jest od dwudziestki, od dwudziestki od seta.
Nie. Ty, o, no, to. Ty, a nie będzie pasowało do twojego akurat?
Nie.
Ty, założę ci, poczekaj.
<laughs> To nie olej? Nie.
Weź spadaj. Ja pier...
<laughs> Ej, zielone.
Nie dwudziestka.
Zielone! Ty, a to jest ten, co od niego moto kupiłem. Siema! Skąd wracasz? Skąd zjedziesz?
W Warszawie jadę!
A.
Warszawy!
A! Trzymaj się! Ty, poczekaj, pokażę ci coś. Ja od niego kupiłem L pięć. Dobra, biegi zmienia. <laughs> Je... No, to jest właśnie były właściciel tego motocykla. <laughs>
M T K kupił, ta?
Mówi, że nie latał moim na gumie. <laughs>
Rzuciłeś palenie, a kaszel palacza pozostał.
Akustone.
Pa, zobacz.
<laughs> A zobacz ty. <laughs> Pokażemy Seacikowi, jak się strzela. Chłop się śmiał. O, o, dobre.
O! <laughs>
Tu będzie można kolanko za... Ty! Ja chciałem sprawdzić, która godzina i tak, tak.
Dobry, dobry. <laughs> A jak jedzie, ole jedzie. Ty ładnie, ładnie, powiem ci, że...
O ty, nie da rady.
Ale ładnie, żeś się zwinął. Ty, to tobie zabrakło z piętnaście centymetrów. Tyle.
<laughs> Jak na odpuście. Ty, ale musimy chyba tego Peugeota minąć, kur... Znaczy Peugeota, Volkswagena. Ja się uduszę zaraz. Ekologia, kur... Zmęczony trochę jestem, powiem szczerze, nie będę kłamał.
O, no bo to normalne, normalne, słuchaj, taka jazda wolniejsza, miasto, bardziej męczy niż byś w trasie leciał, stary. sto siedemdziesiąt pięć kilometrów dzisiaj.
No i ładnie.
O ta!
Panie, to ci wyłącz tą kosiarkę.
Dzień dobry.
Dobry.
Siema.
Bo pani nic nie słyszy. Przez telefon.
A.